Eloszka, z tej strony Darko. Dziś zaprezentuję wam Skyblocka, Ma- Minecraft Map Challenge. Oto mój skin. Bardzo ładny. Więc tak, pierwsze zobaczymy sobie zawartość skrzynki. W skrzynce o dirt, ziemia. A właśnie, pierwsze przeczytam zasady. Zasady. Zabronione są oszustwa, cheaty i haki. Minimalny poziom trudności to łatwy. Zaraz pokażę. Opcja trudności łatwy jest. Mody nie są zalecane. I zadania. Zbuduj generator bruku, zbuduj dom, powiększ wyspę, zrób farmę melonów, zrób farmę dyń, farmę trzciny, farmę zboża, zrób ogromnego czerwonego i brązowego grzyba, połóż łóżko. No więc na razie zbuduję ten generator bruku, bo to jest chyba najważniejsze na początek, na początek, bo bez tego to ani rusz. To jest mój pierwszy odcinek. Jeśli wam się podoba i chcecie, żebym kręcił więcej różnych innych, nie różnych, innych z Minecrafta, jakieś survivale czy co, takie rzeczy, to piszcie w komentarzach, albo jeśli by ktoś chciał pograć razem przez internet i nagrać z tego ładny filmik, to proszę no, w prywatnej wiadomości napisać do mnie. Na pewno się odezwę. Raz, dwa, trzy, aha. Trzeba dodać. Tak. I teraz zalewamy to. Wiadro z wodą i wiadro z lawą. Tak, jak się to robiło? Aha, tu się wodę dawało, a tu się dawało. O, i działa. Jeszcze muszę zrobić drzewko. To jest podstawa, te drzewko. Tak. I kość. Zrobimy, żeby nam te drzewko szybko urosło. O, ładne. Schodzę wiadra, bo jak spadnę, to będzie po wiadrach. I wiecie, co to będzie oznaczało. A nie mam tego postawione na serwerze. Kurde. Jedno drzewko mi spadło. Dobra, kopiemy dalej. A czy nie kopiemy, tylko ścinamy.
I pamiętajcie, żeby sobie sadzonkę z tego wziąć od razu, bo bez sadzonki to nie dacie rady. No i gdzie ta sadzonka? Ja. Niekiedy po trzy sadzonki z jednego drzewa wypadają teraz. Żadna na razie. O! Mam ją. Dwie mam. O! To dobrze, już się przestraszyłem, że będę bez sadzonki. Bo bez sadzonki to by już było po grze. Dobra, to zostawię, jak już mam dwie sadzonki. Aha, dobra, to sobie posadzę od razu nowe drzewko, żeby to urosło. Tak, i zamarzło nam woda. Trzeba dać na wodę to. I teraz nam nie zamarznie. Drugim zadaniem będzie a powiększ wyspę. To już powiększyłem. To już jest jako drugie zadanie. A trzecie zadanie to zrobię nieskończone źródełko. Te wszystkie zadania będą dostępne na tej stronie, co podam w opisie. Właśnie, a pierwsze to sobie chyba zrobię. O, to. Tak. Tak. Teraz postawimy to. I kilofek zrobimy, żeby niepotrzebnie dirtu nie używać. Powiem wam, na pierwsze kręcenie to jest ciężko tak mówić <laughs> sam do siebie, ale myślę, że będzie się wam to podobać. Jeśli się wam to podoba, to wiecie, łapka w górę, a jeśli się nie podoba, to oczywiście w dół. Wiem, że na internecie tego Minecrafta to już jest mnóstwo, no ale chciałem nakręcić. Jakoś mnie tak kolega namówił do tego, on też mówił, że chce nakręcić i myśleliśmy, na, że na pierwszy ten, pierwszy poradnik, nie poradnik, pierwszy filmik zrobimy razem, ale nie mieliśmy na czym serwera postawić, bo mój komputer nie da rady, a od niego też nie da rady, żeby postawić serwer. To tak, robimy te źródełko nieskończone.
To już, to już jest moja trzecia próba nagrania tego. No ale jakoś daję radę. Bo pierwsza próba, nie wiem co tam mi nie wyszło. W drugiej miałem gadu gadu załączone. No ale teraz daję radę. Możecie mi też dać jakieś fajne pomysły, co bym mógł nagrywać i co zrobić na tej mapce fajnego, bo też tu jest takie zadanie zbuduj dom. Może podeślecie mi jakiś fajny projekt. Bardzo was o to proszę. Dobra. I budujemy dalej. Takie kopanie tego kobla to może się zdawać nudne, no ale nie chce mi się tak na szybko teraz ucinać tego filmiku. Tego troszkę muszę wykopać, a przy okazji trochę pogadam o sobie. No i to zrobię jeszcze te nieskończone źródełko i będzie na, na razie koniec tego filmiku. Później będzie następny let's play. Dobra. Może wystarczy. A nie tak. No i prawie gotowe. Teraz jeszcze trzeba wiadro wziąć. Ten lód. Wziąć tą wodę stąd. Wlejemy tu. I ten lód. Nie tak. Tak, o. Teraz jest nieskończone źródełko wody. I możemy wlać na azot tu tą wodę i wszystko jest pięknie. Tu trzeba zrobić takie zadaszenie, żeby ta woda nie marzła. Pokażę w następnym odcinku. Żegnam się z wami. O, już drzewko mi urosło. Mój fajny skin Slendermana. Na razie, eloszka.